Cześć, witam was bardzo serdecznie w serii Giants Editor to nic trudnego. Dzisiaj zajmiemy się poradnikiem, jak poprawnie używać generatora ikon do naszych oczywiście modeli, budynków, maszyn. Oczywiście przygotowałem wam plik do pobrania, który oczywiście będzie do pobrania w opisie. Do Receiver oczywiście przygotowałem i oczywiście gdy pobierzecie oczywiście ten plik, wypakowujecie go. Oczywiście jak wam się tu wypakuje, to wszelkie tu pliki są zawarte w tym. Do Receiver i tu mamy wszystko potrzebne. Na początku oczywiście potrzebujemy mieć program. Oczywiście generatora ikon. Czyli wchodzicie w ten plik tekstowy, kopiujecie to, otwieracie swoją wyszukiwarkę, wklejacie i oczywiście tu dajecie pobrać. I oczywiście pobieracie to. Oczywiście gdy pobierzecie program, jeżeli, jeśli go pobierzecie, nie trzeba go oczywiście instalować. Tak jest F S Icon Generator. Na razie tu resztę tutaj pliki są wam niepotrzebne. W kolejnej oczywiście części użyjemy to. E, Na pewno potrzebujecie swojego budynku, modelu, maszyny, w której chcecie wygenerować oczywiście nową ikonę, albo jeżeli w ogóle nie macie ikony. Tak, do przykładu sobie przygotowałem oczywiście paczkę moich garaży, żeby wam to zaprezentować. Tak więc na pewno musicie sobie otworzyć program generatora. I tak, mm, Game Directory, czyli tu mamy lokalizację do naszego farminga. Czyli dajecie w tą kopertę i lokalizujecie, gdzie oczywiście jest wasz farming zainstalowany. Editor X Table to oczywiście gdzie macie Giants Editora zainstalowanego, na którym dysku, w którym miejscu. Również dajecie tu i szukacie, gdzie to jest. Oczywiście szukacie, gdzie to jest. Czyli, czyli dysk C, programy Files, Giants Software, Giants Editor sześćdziesiąt cztery, wybierz folder. No i macie wybrany folder, w którym to miejsce jest oczywiście. Zainstalowany Giants, z farmingiem tak postępujecie, a wcześniej. Tu wybieracie folder, gdzie macie zainstalowane oczywiście, yy, gdzie macie oczywiście folder My Games, oczywiście z farmingiem dziewiętnastym. Czyli tam, gdzie to macie oczywiście. W moim przypadku to jest na dysku innym niż systemowym.
Tak więc na pewno musicie mm, otworzyć My Games, Mods i oczywiście przerzucić wasz model budynki, co tam oczywiście chcecie. Czyli otwieracie to i tu macie to. To na razie nie jest potrzebne. Gdy wam się otworzy program od generowania ikon, będziecie mieli mod items. Czyli tu mamy generowanie ikon. Tak, tu oczywiście jest z plików X M L. Czyli z tego pliku, tak jak widać, jest, jest tutaj z tego pliku i oczywiście z drugiego pliku X M L. Będzie tu. Tak więc, gdy oczywiście macie wybraną odpowiednią ścieżkę, to dajecie oczywiście generator. Waszym bud-, waszym oczywiście, oczywiście waszym modelu. Tu nie zmieniacie nic, to nie jest, to oczywiście jest niepotrzebne. Na pewno dajecie generat. I teraz oczywiście odpala się program Giants Editor. No i to oczywiście no, zgasił się program. I teraz oczywiście ścieżka do, możemy otwierać lub nie. I tak jak widać, tu jest już nasze to garaż. Czyli to mamy już store, czyli to nie zmieniamy. I to mamy drugie, bo oczywiście nam brakuje pliku od ikonki. Ale żeby oczywiście wam to pokazać bardziej trudniejsze, czyli jak macie na przykład paczkę kilku budynków, maszyn, to jak to zrobić, żeby na jednym ikonce to było. Tak jak na przykład niektóre budynki na ModHubie mają lub inne paczki maszyn. Tak więc to już zrobicie, program możecie zgasić, generator. Macie tu oczywiście ikonki, czyli store to i to nie ruszacie kompletnie, to już jest oczywiście w D D S-ie dobrze zrobione. Teraz wchodzicie do pliku, którego wam przygotowałem. Oczywiście przechodzi do, do tego pliku, którego wam przygotowałem. Otwieracie F S dziewiętnaście mod icon template. Otwieracie za pomocą Paineta. I oczywiście tak. Również otwieracie tutaj te store jeden i dwa. W moim przypadku, e, mam w paku dwie, dwie, mam dwa elementy, czyli dwa garaże. Wy możecie mieć na przykład jedną wiatę lub maszynę. Otwieracie również za pomocą oczywiście Paineta. To również.
Gdy otworzycie to wszystko, potrzebujecie zrobić jedną ważną rzecz, czyli we warstwach tutaj musicie stworzyć nową warstwę i macie oczywiście jedną rzecz to jednym warstwę, najlepiej jak macie dwie warstwy, to dwie. Zaznaczacie kolejną warstwę, którą stworzyliście, czyli pierwszą. I na przykład wybieracie, które ma być na przykład pierwsze. Czyli dajecie tutaj w zaznaczanie, zaznaczacie cały obiekt, dajecie kontrol C, przechodzicie tutaj na tą warstwę oczywiście, kontrol V. Ym, nie rozszerzacie oczywiście obszaru roboczego i oczywiście tutaj skalujecie to, aby oczywiście to było dobrze widoczne. Ustawiacie tak, jak to chcecie mieć, aby to było. W moim przypadku niech będzie to o tak. Teraz oczywiście przechodzicie na kolejną warstwę. Oczywiście tutaj to kopiujecie. Tu wchodzicie, zachowaj. Również skalujecie. Najlepiej zeskalować do takich, oczywiście takich samych rozmiarów. Mniej więcej, żeby było ładnie gdzieś tak ustawione. Oczywiście na ModHuba nie możecie mieć swoich na przykład nazwy, że team na przykład Krzychu na przykład, do przykładu, albo na przykład mm, H T P S YouTube, nazwa kanału albo czegoś takiego. Nie mogą być oczywiście takie rzeczy w tym, w ikonie, w podglądzie, w grze, gdy wybieracie w modach i oczywiście gdy mod idzie na ModHuba, to jest oczywiście ta ikona, którą widać, gdy oczywiście wybieracie ze strony mody widać. Gdy oczywiście to macie tak ładnie ustawione, tak jak chcecie mieć to ustawione, dajecie plik zapisz jako, e, wybieracie lokalizację tam gdzie to macie, czyli w modach. Mhm. Zmieniacie na format D D S, wpisujecie tutaj ikon, zapisz. Oczywiście D X T jeden bez minimap, bez generowania mipmap. Dajecie OK, spłaszczacie i już ikona ładnie, pięknie zrobiona. Bez żadnych oczywiście problemów. Możecie ją otworzyć. Jak widać, ładnie jest dodana. Tu oczywiście macie store, czyli wiadomo, w sklepie, gdy kupujecie to, w sklepie, gdy to kupujecie. Wiadomo, to się dopisuje również tu, czyli tu ikona, store, wiadomo, to jest oczywiste. W tym poradniku oczywiście nie skupiam się na innych rzeczach, jedynie na tym.
Tak więc się wami oczywiście żegnam. Do kolejnych oczywiście odcinków. Do kolejnych oczywiście filmów. Oczywiście cześć.